Także witam was widzę w kolejnym oczywiście odcineczku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście, jak obiecałem, przetrząsamy i będziemy zgrabiać, no bo to długo nie zajmie to przetrząsanie, a i zgrabianie raczej też nie powinno długo zająć. Oczywiście na starcie zostawcie lajka, suba z dzwonem. Lecimy tam po półtorej, znaczy no po, po no tak po, po tysiąc pięćset subskrypcji dokładnie. I możesz mnie wesprzeć, jeśli chcesz zobaczyć na kanale dwudziestkę piątkę i e, dwudziestkę dwójkę przed tym jeszcze, także to tam tylko tysiaka potrzebuję na ten nowy komputer. Naprawdę fajne aukcje można wyrwać, e, gdzie można kupić porządny komputer właśnie za taką cenę. Ja właśnie na takie aukcje zawsze patrzę. I widzowie chętnie się, chętnie sobie na takiej aukcji jakiejś zakupię taki komputer. Oczywiście wszystko poprzeglądam, co i jak, jaki procesor, karta, wszyściutko, żeby wiadomo nie kupić, nie wiem, i siódemki, która, nie wiem, jest jakaś tam, nie wiem, i siódemka dwa tysiące sześćset, nie, czy coś, tylko jakąś dobrą i siódemkę. Ja naprawdę za tysiaka już widziałem, że można na, nawet na O L X-ie kupić porządny komputer. Aha, tu nie przejadę. Można porządny kompa kupić i to nawet w dobrej cenie, tylko no jak się przyczynicie, żebym go kupił, czy nawet za tysiąc pięćset złotych, to będę wam wdzięczny, widzowie, nie? Mm, dobra. Takie jaja jak berety. Dużo nam to nie zajmie, widzowie, fakt faktem. Dlatego no nie będę tutaj oczywiście mówił, no ale no dużo nam to nie zajmie. Ja chyba zaś sobie przyjadę Ursusem tym tutaj, że na łąki.
Dobra. Dobra, lecimy dalej. Ale szybko idzie. Myślę, że dziesięć minut to się wyrobimy z tym, widzowie. Ciekawe jak to mm, zgrabianie pójdzie, widzowie. Dobra, tam zgrabiarka. To jeszcze przetrząśnie i wysuszy, nie? I zgrabi oczywiście. No jedzie sobie, dobra. Jedziemy na ostatnie dwie łąki i tu myślę, że nawet szybko poszło. No, wyprzedzimy tego osła. Dobra.
Mm. Dobra, rura, rura, dawaj Ursus. Dobra. Ile tam jest? siedem minut, dobra. Dobra. Mm. A i oczywiście strzelcie lajka i suba, nie? Żeby nie było. Będziemy się, że spoko, loko, spoko, loko, jak to mówią. No tak ponad dziesięć minut będzie tego przetrząsania, ale no dużo to nie jest. Chociaż się tyle to przetrząśnie, nie? Jeszcze miniaturkę zrobimy gdzieś tam tego posiadę tym Ursusem. Dobra, widzowie, musiałem na chwilę, znaczy to, to, dobra. Yy...
No to w sumie widzowie, skoro będę miał i tak czas wolny, to myślę, że na te live'iki będą codziennie. Tak się jutro zaczynamy z live'ikami, widzowie, w poniedziałeczku. I wbijamy ten czas oglądania, nie? Publiczny tam filmów, nie? Czyli musimy live'y porobić, nie? Żeby wiadomo, że to wszystko wbić. No nie przetrząśniemy tego na raz, widzowie, niestety. Hmm, czyli dwudziesta pięćdziesiąt to będzie optymalny czas, kiedy będę kończył ten film pewnie. No, na pewno. Albo dwudziesta trzecia. Odcinek to w poniedziałek dwudziestego ósmego, nie? Jakby co. Także widzowie, pozdro i tyle, nie? Co to w ogóle jest? Co to kurwa jest? Dobra, nieważne. Znaczy co, co, co? Co? Kurwa to. Nie wiem, jakieś kurwa robaki czy coś pogryzą, muchy i jest zastarane. Albo taki jakiś bąbel. Dobra, widzowie. Łognia, łoknia, łoknia, jak to mówią. Hmm, tak bez tego obciążnika tak chujowo według mnie trochę wygląda, ale... No co zrobić? Ale też ma wałek, wam widzicie, także mogę sobie podczepić coś tam z przodu zawsze. Ma fajnie to rozwiązane akurat ten Ursus. A jak to zrobione jest, to lepiej się nie pytajcie, bo i tak wam nie powiem, widzowie. Dobra, i zjeżdżamy sobie, już tu skrócę trochę, widzowie, bo my nie, nie przetrząśniemy tego na całym odcinku zaraz, nie? A ja jeszcze chcę dzisiaj zacząć to zgrabiać, nie?
Już musimy jeszcze to na jakieś stoki podawać, nie? W ogóle, bo my nie mamy takich tu garaży na tej mapie niestety, które nie wiecie, nie? Chronią przed tym. Bo jak zostawię je na dworze te bele, to one znikną, nie? Jak dobrze wiecie. To działa niestety season. Dobra, jakoś to pójdzie, nie wiadomo. A w sumie i tak idzie szybciej niż robienie tym głupim tym, nie? Jakieś tam przetrząsaczą z grabiarką, nie? Myślę, że które już nie mam, nie? Dobra, jakoś tak, jakoś trzeba, wiadomo, widzę sobie radzić w życiu. No, dwa przejazdy i koniec, widzowie. I pięć minut do życia, jak to mówią. Będzie trzeba, widzę, posprawdzać, co tam do dwudziestki dwójki powychodziło. Zaraz po nagraniach. No, zaraz się zobaczy, to widzowie, zaraz się zobaczy. Dobra, tam takich ominiaków nie będę już poprawiał, bo to bez sens, widzowie. I tak tu większość jest siano, nie? Także wiecie, o co chodzi.
Dobra, widzowie. Oficjalnie mamy koniec przetrząsania. piętnaście, szesnaście minut, dobra widzowie. My jeszcze z dwie minuty będziemy wracać pewnie. Nie, dobra, to jedziemy. Co zaraz zrobimy jakieś miniaturki, nie wiadomo, jakoś zrobimy fajną teraz też. Pierwszy odcinek był z nawozem, z całym zestawem, który był na odcinkach, także teraz też będzie i będzie myślę to spoko miniatura. I przy okazji zawsze patrzycie, jak ja te miniaturki robię, dlatego możecie się uczyć ode mnie. Oczywiście robię je na filmach, no bo jak ja miałbym jeszcze coś robić ja dodatkowo poza odcinkami, to ja bym oszalał, nie? Wiadomo. I to jest taka najprostsza forma robienia miniatur, czyli na odcinkach, nie? Bo Kolis, Heros, jak i Janina to w sumie robią podczas nie nagrywania, czyli gdzieś tam poza odcinkami, albo tam, no Kuba ewentualnie robi tak na odcinkach, nie? Wystawimy w sumie sobie tego Ursusa gdzieś tu koło zboża. My sobie zasia-, zasiadamy byczka naszego. No się tepnę, bo będzie szybciej, widzowie. Wiecie o tym sami. A, od tego w sumie odepnę, obciążnik też. Liczymy opór. No i laki są już niestety, widzowie, to norma. A to też wina, bo przed sezona niestety. Jakby to nie była wina tej zgrabiarki, nie? Bo, bo się jebnę w łeb, nie? Nie no, zgrabiarkę podczepić mogę, także nie ma żadnych przewodów dodatkowych, także jest to zwykła zgrabiarka, jakaś tam pottingerka. Muszę oczywiście sobie włączyć takie tryby, żeby widzieć po prostu, co to robi. Aha, i to przegrabia na tą stronę, nie?
Ta animacja chyba trochę taka chujowa, ale... Jak na traktor i tego, to spoko myślę, nie? I to w sumie już dwa razy dookoła nie trzeba jeździć, tylko raz, jak dobrze widzicie. No, czyli ona ma tę wadę, co większość zgrabiarek, tak? Zajebiście. Dobra, włączamy i, i rura, nie? Dobra, to sobie zostawimy, bo i tak już zaraz będę kończył, widzowie. Tego też na pełnym oporze zostawimy. I się strzeli jakąś tam miniaturkę, a resztę sobie dokończę gdzieś poza odcinkiem albo na odcinku. Wiadomo, no trzeba na odcinku prędzej. Znaczy opór zostawimy, nie? A i opór pełen, nie? Naprawdę wychodzi. Fajnie te miniaturki. Nie, i zajebiście, nie? Naprawdę widzowie. Dobra. Jeszcze jedną strzelimy, ze dwie. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Do kolejnego odcinka, miłego dnia. Na razie, cześć.